Cześć, siemanko, z Wojna i na dzisiejszym live'ie w odcinku, jak zwykle się mylę, kiedy gramy w nowej serii na tym kanale w Sims, The Sims 4 na dodatku Rancho. Wracaj tu. Wojtek, wracaj tu. I w tym dodatku chodzi o to, że mamy swoje rancho, które odziedziczyliśmy w spadku po dziadku, można tak nazwać. Odziedziczyliśmy je. No i można tutaj zarabiać na koniach, można otwierać biznes, co będę chciał zrobić. Tak, widzę, będę chciał otworzyć swój biznes. Też na to jest dodatek. No to co, zaczynamy. Ogólnie historia była taka, że dziadek kiedyś mieszkał na tym gospodarstwie i no i napisał w spadku, żebyśmy po jego śmierci zabrali to gospodarstwo, no i niestety tak się stało. Musieliśmy je zabrać. Będziemy musieli pojechać na giełdę, bo ostatniego konia sprzedał, jakiego miał. Więc widzowie, pojedziemy na giełdę zaraz. Ale najpierw was oprowadzę, tylko tutaj zablokuj dla wszystkich koni. Okej, tutaj mamy łoże, w sensie domek dla koni, koniferów. Dobra, nieważne. Tutaj mamy poidełko i żarełko. No i to jest stajnia. Dziadek się starał, żeby ją zbudować. Tutaj mamy tor treningowy, tutaj taki miejski też. Miasto kiedyś się wybudowało, tam też można ćwiczyć. Tutaj oczywiście mamy warsztat, żeby do naszego biznesu własne meble ten. Nie stać nas, nas było, mnie, nas, bo dziadek jakby też musiał sprzedać kuchenkę, bo tamta się <laughs> rozpierdzieliła. Musiałem kupić taniego grilla, takiego, co prawda mam 3000, ale to bardzo mało. W środku mamy tak, sypialnię, tylko czekajcie, jeszcze sobie włączę, żeby ugość. Automatyczne przełączanie wszystkie świece. I żeby jak ktoś wchodził, żeby... Właśnie to chyba prądu nie żre, nie? Dobra, niech będą zapalone. Rozpal wszystkie.
A, mamy dwie kuchenki, jedną na dworze, jedną tu. Zresztą możemy tak naprawdę przestawić gdzie indziej, ale to nie teraz. Tutaj mamy łóżko. Jak sobie podrobimy, to jeszcze tutaj jakieś garderoby itp. damy. Na najważniejsze tutaj potrzeby są. Tutaj mamy prysznic, tutaj mamy krzaczek do oddawania moczu. No i to jest ranczo nasze, no. Nie wygląda jak najładniej, ale będziemy je ulepszać. No tutaj też możemy chyba mieć konie własne w tym, ale to wolałbym nie ryzykować. Dobra, widzowie. Idziemy. Co to się włączyło, te radio? Weź wyłącz się, nie chcę, żeby prąd mi żarł. Dobra, widzowie, lecimy na giełdę. Dokupić nowego konia. Nagrywa się, nagrywa. Kiedy gram po raz pierwszy na tej mapie, tak naprawdę to muszę jakby trochę poogarniać gdzie, co, po co, jak. Tutaj jest to nowa aplopsa, czy jakoś tak. A tak można jeździć? Ty, tak można jeździć, okej. Musimy się dostać do skupu koni, że tak to nazwę. O, my tutaj mamy ranczo. Czekajcie, bo ja trochę jeszcze nie ogarniam tej mapy. My mamy tutaj, czyli musiałbym w tą stronę polecieć. O, jakby się jeszcze chciało dać. Się weźmie i się odweźmie. Ustrój park księcia. Bar. Kanion jeźdźców. O, tutaj. Się tepniemy i uratujemy konia, bo z tego co oglądałem, to się bardziej opłaca uratowanie konia, bo 250, no nowiuteńki koń prosto z fabryki tysiaka. Uratuj konia. Dawaj tu, o. I którego by tu wziąć? Świetlik. Nie wiem, nie wiem, chyba wziął na razie jakąś klacz. Senior Ogier. Klacz, żeby w razie czego. To te dwa byśmy. Tego ogiera i tą klaczkę. Już może tą i na przykład nie klacz. Bo klacz chce mieć jasną, energiczna, agresywna i natarczywa, agresywna. A ta bojaźliwa to tego wywala. Ogierek to jest źrebaczek jakiś. Ogier.
Konar, coś tam, indywidualista, ten. Myśliwy, agresywny, łagodny. No to mamy wybór, powiem wam, źrebia. No do tego chyba byśmy wzięli agresywny indywidualista. Bojaźliwa, krnąbrna. A, ja mogę tylko jednego, okej. No, dawaj, przyjdź tutaj, mój drogi. O. Okej, on tam kupuje tego konia. Zastanawiam się, czy nas zostawiamy świetlik, czy może... Bo jest jasny, to może... Nie, nie bieluch. <laughs> Może jasny, no to nie wiem. Śmietanka go nazwiemy. <laughs> Biały. Bardziej to jest taki beżowy, to może budyń. Dobra, budyń. Budyń. Dobrze, dobrze. Silny koniarski, nie pytajcie się, czemu takie nazwisko. A. O, i teraz się z nim przywitaj. O, powiedz dość. Mhm. Dobra, najpierw z nim się musimy zaprzyjaźnić. No dawaj.
Oh.
I ta... A te...
Ankuya!
Cicho bądź.
Marinai Slekim!
A teraz w ogóle można... I są inne konie.
Oh.
O, jest jakaś stokrotka, a tu też klacz. A nie, inne są. Ogier, agresywny, łagodny. Aha, czy one się zmieniają? Nie, nie zmieniają się. To są to samo, tylko tą dodali. Bojaźliwy. Kolonizator. Bojaźliwy, agresywny, łagodny. Wiecie co? Następnego dnia się tu przyjdzie i ten. I się to... I się kupi nowe.
Nasim. Sully.
Czemu ona się zaprzyjaźnia z moim trenerka koni? Walaj.
<laughs>
Virtual.
No wsiadaj, durniu. Wojtek. No i idź tutaj. Trzeba się z nim oswoić.
Oh.
Dobra, przejdziemy się tutaj. Na przykład. No, wio. Kurde, wio.
Quadazoy.
Aha, charakterystyka koniarza. Wojciech to koniarz. No tak, ustaliłem, może był koniarzem. No dawaj, nie bój się, spokojnie.
Czy na przykład teraz mogę wrócić na moje ranczo? Nie. Muszę się teleportnąć, dobra. To wracam. Jezu, trzeba zaraz miniaturę stryknąć. A widzowie, przypominam wam oczywiście o subskrypcji i łapce w górze, bo dobijamy 200 subskrypcji. Naprawdę mało nam, widzowie, brakuje, naprawdę mało. Czemu? Nie, budyń się nazywa. Bardzo mało nam brakuje do 200 subów. Więc proszę was, zostawcie tego symbolicznego lajka. Dobra, i przejedź tutaj. Przykuśtykaj tutaj. Dobra, może się nie zabijesz. Nawet dobry ten koń, powiem wam. A czemu on teraz bez siodła jedzie? Jezu, jak on skacze. Dobra. I koń. Siądź z konia. Idź tutaj i kuń.
<laughs>
A, czekaj. To ja chcę tutaj. Nie, się uczę, widzowie. Ćwicz podstawowe skoki.
Chutzy.
Okej.
Up.
Jezu. Dobry ten koń, nie powiem, że nie. Temperament zdobyty. No wio. Tu. I byś już napraw szkołę.
Whoa. <laughs> Whoa.
O, spokojnie, spokojnie.
Marzi. Gibbs.
A jak się w ogóle siada z konia? <laughs> Smutny. Treningowa porażka, szkolenie to bułka. Dobra. Ja tam poręcze, znowu tutaj zaawansowane poręcze do skoku. Usuń, aha. Ćwicz podstawowe skoki.
Whoa, oh.
Ło.
Yeah.
Dobra. Jak na przykład siąść teraz z tego? Usiąść. Okej.
Oh, Nasum. Kedna.
Okej, zdobyta wytrzymałość.
Woo!
Dobra. Siadaj, chłopie. Na razie.
Whoa, neep, neep, neep.
Zaraz siadaj. Dobra, siądź już.
Up, up. <laughs> Kedna.
Przyjedź tutaj. Okej, no już się polubił z tym koniferem. No siadaj, no.
Oh. Oh.
Siadaj.
Yeah.
Dobra. Ja dopiero się... Zrób rzeźbę. Dobra, zrób rzeźbę konia. Tylko smutna, ale... Dobra. Przejdź tutaj. Budy zawołaj. Czemu on Budy się nazywa? To Budyń jest. Kurwa, kto to tu przyszedł? Sąsiadka. Wyślij do domu i co? Dobra. Rozmawiaj, rozwesel. Aha, zsikała się.
Oh.
Sikał.
Ha ha.
No, on tam swoje robi. No bo zaraz ten tylko... Koń mi uciekł. O, żresz trawę, dobrze. Wyszczotkuj sierść, dobra. Weź go, ją go. Jest to chłopak jest. Dobra, widzowie. I zapraszam was, widzowie, też na mojego Twitcha, nazwa taka sama i logo takie same. Na Twitchu jest, bo wczoraj robiłem live'a z Xboxa, udało się.
Yibs.
A nikogo nie było. Zawiodłem się. Dobra, a czemu nie mogę na niego zmienić? Budy koniarski. Ciekawe. Budy koniarski. Ej, gdzie ty uciekasz? Wracaj tam. Budyń! No dawaj. I ty tam sobie będziesz? Dobra. Zablokuj dla wszystkich koni. I ty idź dalej robić rzeźbę. Kontynuuj rzeźba. Okej. I koń ma tutaj być. No, nie wiem, czemu nie mogę zmienić, o ile się da zmieniać. Okej. Okej. Ten tutaj się robi, a my jakoś tym koniem musimy się dosiąść, wyszczotkuj sierść. A tutaj muszę uzupełnić karmę, w pełni karmą. Dobra. No, aha. No może nie można zmieniać. Przestań, słuchaj, tylko się za robotę weź, kurde.
Ah.
Wojciech urodził się z młotkiem w dłoni, czy powinien... Tak, tak, no powinieneś. Idź, kurde, tego konia nakarm przecież. No, poszedł spać. O, i śpi.
Ha ha ha. Ten
Ty też. Dobra.
Oh. Bokana.
Okej.
Oh.
No dawaj, kurde. I ty tam idziesz dalej robić. Zaraz się grillem zajmiesz. Zrób rzeźbę. Blok do noży. Zaraz co coś zjesz, spokojnie. No koń niech se tam śpi. Ty tam se rzeźb. A no, jeśli w ogóle powinien chodzić do szkoły, czy zbaduj roślinę? A, mam tę misję kosiarza. A, za 17 godzin, spoko. Osiągnij drugi poziom jednej umiejętności. Zadania wymagane na ocenę, okej. Nie, nie wyrzucaj.
Ugh.
Dobra, o, skończył. Zaraz sobie coś zjesz. Jak zrobisz jeszcze jedną rzeźbę. O, obudził się kunifer. Gdzie on? Czemu nie mogę zmienić na konia? Pogodna. No bo chyba nie może, nie wiem. Nie pamiętam dokładnie.
Oh.
I tutaj rób. Na giełdę zwierząt gospodarskich. Po co? Kup konia, uratuj konia. O! Kup kozy, miniaturki i owce. Poproś konia, by jadł. O, skończył już robić tą figurkę, że tak to nazwę. No, skupkał się. Hi, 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 ha. Dobra. Idź jeść i zaraz sobie potrenujemy.
Zerpa Zerpa. Wevu. Kora Wevo. Ah, Kashim Barsta.
Kunifer.
Huh.
Nie chcesz żyć? Okej. Dobra, to sobie pogadaj.
Descos? <laughs> Gibara.
Dobra.
Deful.
Gadaj, gadaj. Idź tam sobie coś zje. Gdzie, skąd ty to chcesz wziąć? Nie, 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 nie. Ty idziesz sobie kiełbaski robić. Grillowane lotte, nie wiem, to weźmie.
Albo odblokuj. Odblokuj, dobra. Mhm. Zrobisz sobie żarcie i dopiero idziesz jeździć końmi. Okej. O, siema kuń. Ty tutaj. No se stój, patrz, jak gotuję.
Kelly Koo Uribe.
Kupiony. Okej. No szybciej, ile to się będzie robić? Wymasuj mu tą szyję. Mhm.
Oh. Uh-huh.
Dobra, zjedz to i zaraz idziesz jeździć.
Ah. No. Ah.
Nie swój, wiem, że nie swój, no to idź żyć. Ha? Wiem, czego zapomniałem. Lodówki tutaj zapomniałem dać, okej. Czekaj. Widzowie, już jestem. Jestem. A, miałem kupić lodówkę, bo dziadek przecież tam też się sprzedawał, czekajcie. Jakąś najtańszą lodówkę, żeby wiecie, o, żeby to jedzenie przechowywać, nie? Nie wiem, czy mi... Dobra, schowaj to do wyposażenia, niech to tutaj. No, <laughs> ja na strychu. Bo mamy strych, widzowie, ogólnie. Dobra. Mamy nad zlewu, kurde, nie mamy. Jeszcze zlew, kurde. Dziadek wszystko posprzedawał, widzę.
Woohoo.
Zdrzemnij się.
Ah. Yeah.
No jeszcze wiecie co? Jeszcze zlew kupimy jakiś. Kurde, dziadek wszystko tutaj posprzedawał. O, jakiś taki zlewek. Że wiecie, nie śmierdziało, nie?
Yeah. Yeah.
Dobra, i szybko idź siusiać.
Ah. Ah, nervy, nervy, nervy. Oh.
Co za dźwięki? Ale obrzydliwe dźwięki. Gdzie ty idziesz? Trenować?
Dosiądź. Daj się dosiąść i trenujecie. Na zawody, bo z czegoś trzeba, kurde, ten zarobić, nie? To jest druga część odcinka, bo musiałem mamie pomóc to.
Ooh, busy. Sleep.
To ogólnie dlatego na chwilę ten muszę wyciąć ten dźwięk, jak krzyknąłem, no. Ćwicz podstawowe skoki.
Oh, Inva.
Aha, zarżnął się w palec, kurczybyk.
Huh?
W ogóle będziemy szli do szkoły niedługo.
Oh.
O, i mogę chyba osiągnąć, tak, jedno tak.
<laughs> Ketna.
Zadanie codzienne, praca domowa dopiero zacząć.
Huh?
Okej.
Da! Schuster Dreeb.
W tej szkole, kurde, się nie wiem, konia będę musiał samego zostawić.
Oh, and Naya Scritch. Up, up.
O, koń też już umiejętność drugą.
Toba. Uh-huh.
Dobra. Odstaw go tu. I przegalopuj tutaj. Ostatni raz.
Kentips? Yeah. Oh.
Przegalopuj tutaj, dawaj.
Kentips!
Okej.
Ha.
Kieruj konia do paśnika.
<laughs>
No dawaj, idź żyć. Dobry kunifer. Chyba głodny jesteś, koniku, tak?
No.
A potem ja do picia.
Huh. Huh. Nichum. Kwambu Grinoy.
Co ty tam robisz, kurde?
Huh.
Weź go tutaj. Do picia. Ej, nie próbuj mnie zrzucić. Zejdź. O, to jest opcja zejdź? Dobra, idziesz zaraz spać. Albo najpierw weźmiesz z lodówki. A to miałeś sprzątnąć, okej, żeby to się nie zepsuło.
A potem dopiero odłóż. Zejdź z tego konia, kurde. Gdzie tu jest opcja zejść? Nie wiem.
Whoa! <laughs> Whoa, whoa, whoa!
Dobra, złaź z tego konia, kurde. Ach, czemu ten krzak śmierdzi? Kurna, co za koń, jak w Red Deadzie normalnie, ani no. Okej. Ej, nie, kuń. Kuń. No dawaj. Co ty tam robisz? O, wycofaj, dobrze.
Narda.
No.
So, Leroy. Ah. Ah. Ooh. Nipsey.
Zablokuj dla wszystkich koni, żeby on mi tutaj przypadkiem przez nos nie wyszedł. Dobra. I ty już nie wychodzisz, jasno? Dobra. Spać, bo jutro do szkoły. Okej, idziesz, ty sobie śpisz. Regeneruję tutaj ten siłę. On ma tutaj żarcie, ten koń. Dobra. Idź jeszcze sprzątnij odchody. Kupę też sprzątnij. Jeszcze sobie zjesz coś na szybko. Albo nie, najważniejsze jest teraz jedzenie. Dobra, i się jeszcze umyjesz. Albo dobra, nie będziesz się mył. Za 3 minuty. Dobra, widzowie. Jak on pójdzie do szkoły, to to będzie w tym odcinku wszystko. Albo zrobimy to tak, że teraz to wszystko i w następnym odcinku nasz Wojtek będzie szedł do szkoły. Więc dzięki za oglądanie, dzięki, żebyście do następnego. Nara. Jestem Wojna, pa.